Cześć, ja jestem hebrelemorele i dzisiaj rozpoczynam trzeci odcinek z gry Spec Ops The Line, rozdział 5. Tutaj doszedłem w ostatnim odcinku
Signal's coming from down there.
i tutaj też rozpoczyna się rozdział 5.
30-30's dangling a long line. Time to reel it in.
You know this is a trap.
Absolutely. The whole city's gone crazy. Daniels might be our only hope of sorting this mess out.
No to chodźcie panowie, idziemy na dół szukać drogi.
Water, please. First tell me why you made contact with the local population. I don't know what you mean.
Kto to mówi i dlaczego mi tu broń pokazuje? Przecież ja jej nie widzę. No cóż, może ślepy jestem.
Follow me.
Aha, tutaj jest lina, ładna. Czy tam coś się znajduje? Nic nie widać. Jakiś głos tu był, ale nic nie widać, nikogo. Uważaj na ręce, żeby ci się nie przypaliły. Będzie piekło. Piekło w znaczeniu ból, a nie piekło jako miejsce pod ziemią. Czy gdzieś tam. Okej, dobra. Nasi kompani też sobie poradzili. Czy tu widzę broń? Widzę broń.
Bradley, you got any gum?
Here you go. Last piece.
I don't want to take your last piece, dude.
Może sobie założę tłumik.
Benson, anyway.
Ah, well, fuck that guy.
<laughs> I'm kidding.
To co? Headshot i headshot. Ciekawe, czy się spodziewali tego, że ja tu przyjdę.
Major, we just received word from the tower.
Go ahead, Corporal.
Operation Reclamation has suffered max casualties.
Hold your fire until I give the word.
Agent Castovan no longer a threat. Remaining Gray Fox members in vicinity. Be prepared.
What about the civilians? Did we get them out in time?
Some. 30, maybe 40. We don't know yet.
God damn it! Forgive them, for they know not what they do.
What was that, sir?
Nothing, Corporal. Tell the tower we are already broadcasting. We're ready for them.
Yes, sir.
Corporal, has Lieutenant Bradley reported in yet?
No, sir.
Go check the stairwell. See what's holding them up.
Yes, sir.
Watch it! Shotgunner coming in! Tango down! Target's getting antsy!
One down!
Reloading! Cover me!
No, strzelajcie. Chyba bańka była.
Bottom floor is swarming with tangos! Move!
Jeszcze ktoś został? Został. No. Dobra. Lecimy dalej. Czemu? Coś, o co tu chodzi? O nie, nie, nie. My się tak nie bawimy. Dobra. Trochę ammo. Do AK. O, o, o. Ciekawa broń. Ale nie chcę jej. O, już tutaj był przeciwnik. Jeszcze tam widzę. Wow, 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 wow. Muszę się schować. Może ściągnę sobie tłumik. Proszę, nie wiem, tam kogoś widzę.
Threat eliminated!
Wow, wow, wow. Nie mogę strzelać przez barierkę. A, to macie tam granat. Nie chcecie się słuchać. Ej, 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 ej. No nie, śmierć. Ale coś mi tu nie pasowało, strasznie to było. Nie mogłem tam zacząć strzelać przez tą barierkę. Znowu.
Hey, Bradley, you got any gum?
Mógłby tam być wcześniej trochę safe.
Last piece. I don't want to take the last piece, dude.
No ale co?
Take it.
To jeszcze raz.
Stole it off Ben.
Bańka, bańka. Max ammo. Nie! To było słabe. Zawsze pod Q była zmiana broni, a tu jest pod E. I tak mi się trochę nie udało.
Got one! Damn it, I'm out.
No ale co? I tak mieliśmy ich rozstrzelać, co nie?
Bottom floor is swarming with tangos! Move!
To ładnie się... O, jeszcze jeden. Czy jeszcze ktoś przybiegnie do mnie?
Tu jeszcze chyba... Nie. Tylko udawał, że żyje. Trochę... A może teraz właśnie na AK zmienię. O, jeszcze żyjesz. Już nie. Proszę się uspokoić. Możemy ponownie spróbować przebrnąć przez ten etap. I spróbujmy nie sfailować, bo jak się fail skończył, to już wiemy. Wow, wow, wow. Skąd on się tu wziął w ogóle z shotguna mi wypaskudził? Dobra, zbiegamy tutaj i się schowamy. No, schowaj się.
Target neutralized!
Czy jeszcze ktoś żyje? Halo, czy ktoś mnie słyszy? Czy w ogóle mogę tędy przejść? Mogę. To fajnie, że nie muszę iść tam naokoło. No, przybiegliście obok niego i go nie zabiliście.
Reloading! Cover me! Kill the shooter on the bridge! Target neutralized! Help him!
Pomożesz mu? Miło,
This is fucking insane.
I don't know.
że nie muszę sam wszystkiego robić.
It's gotta be the guy on the radio.
Shit. You think?
It would explain why Dubai's gone back.
Good point.
Już do was idę. I znowu wziąłem na dół.
Hold up. We got snipers.
Gdzie są ci snajperzy? A, tutaj jest jeden. To co? Bańka?
He's done!
Dobra, chyba mi się nie udało. Aha, bo tu miałem snajperkę. Jak zawsze zlamiłem. A skąd oni do mnie teraz strzelają?
Lugo, shooter on the roof!
Dobra, wy tam sobie strzelajcie, a ja tak. Nie żyję. Czy tam główka wystaje mi?
Got the target.
Ups, ups, ups. Nie bardzo mi idzie tą bronią. Okej, dostał.
Reloading! Keep an eye out!
Mogę sobie przeładować. Przy okazji odnowi mi się zdrowie. Wszystko, tam jeszcze jeden. Okej.
Okay. That was all of them.
Miło, teraz oddajcie mi moją M16. A właściwie M4.
Let's cross over. Move fast, stay low.
Shit! Incoming helo!
I hear it.
She's a big bitch, ain't she?
Yeah, and her friends know exactly where we are.
Get ready. They're headed right for us.
More grunts headed our way! Heads up!
No, schowaj się.
Tango trying to move! Tango in the open! Trying to be a hero!
Got one!
Shit, these guys aren't letting up!
Jeszcze skądś do mnie strzelają. Macie tam flashbang. Ja spróbuję się tu poruszyć.
Hostile with a shotgun coming our way! Watch yourselves!
Skąd jeszcze do mnie strzelają? A tam jakiś snajperzyna się schował. Dobra, to spróbuję tutaj przebiec. I za osłonkę. Cały czas nie widzę, skąd oni strzelają.
Put down that sniper!
Got it! Taking him out!
Throwing a frag! Target neutralized!
Watch it! Shotgun headed our way!
Nie, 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 to złe jest.
Friendly fire! We need to take cover!
Dobra. Skąd do nas jeszcze strzelają?
Reloading! Cover me!
Przeładujmy sobie. Nie powiem, trudna lokalizacja. W ogóle lecą coraz większą hordą do nas. Czy kogoś tu ustrzelę? O, ładnie żeś wystawił główkę. Dobra, spróbujmy tak jak Lugo się poruszyć. Czemu nie mogę zacząć strzelać?
Another wave of reinforcements inbound!
Proszę tym się człowiekiem zająć. No bo ja tam po prostu granat rzucę.
O Boże, to Adams. Skąd ty się tu wziąłeś? Jesteś jakiś nieśmiertelny.
Hostile down!
Trochę amunicja mi się kończy. To jest mój. Ten na pewno nie jest mój. Lugo, postaraj się. Czy ja nie mam amunicji już? Aha. Z tego nie mam, z tego też nie mam. Dobra, trzeba tutaj podbiec. I oddajcie mi broń. Okej, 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 dobra. Możesz przeładować broń, mamy 10 naboi. Nic mi te 10 nabojów nie dało. Mam nadzieję, że był jakiś sensowny save. Dobra. Nie, snajperki nie chcę. Poproszę oddać mi... Nie. Ze snajperką zostałem. I z AK. Dobra, nie będzie nic chyba ciekawego.
Let's cross over. Move fast, stay low.
Shit!
Więc jeszcze raz.
Incoming helo!
I hear it.
She's a big bitch, ain't she? Yeah, and her friends know exactly where we are.
All right, get ready. They're headed right for us.
Tutaj mam amunicję. Zeskakuj, zeskakuj. Schowaj się, no schowaj się. Przecież daję ci komendę, żebyś się schował. I ja tak, zacznę ściągać tych ludzików.
Target down!
Dobra. Jak już tych ściągnąłem. O Boże, tu była wybuchająca butla gazowa. Jeszcze jeden nabój mi został. Tylko że o, tam snajper jakiś siedział. Chyba bańka była. Nawet. No, zdejmijcie go. Tam biegnie. Jakie... O, nie trafiłem zwierzynka. Tego też nie trafiłem. Okej, dostał. Za drugim razem. Kolanko dostał i przeżył? O, ja przepraszam, proszę do mnie nie strzelać. O, gdzieś tam widzę chłoptasia. Dobrze. Tu widziałem broń. Dla mnie, ale próbujemy sobie poradzić bez niej.
One down!
I pójdziemy ze snajperką. To jesteś Lugo mój.
Look out!
Niespodzianka.
Reloading! Cover me!
Tego trzeba ściągnąć, ptaszynę. Wow, wow. Skąd ja tak dostałem? To łapcie tam granat. A wami się zajmę osobiście. Znowu mało nabojów zostało. Snajper. Po snajperze.
Put him down!
Ciężko jest, nie powiem. A nie wybrałem przecież najtrudniejszego poziomu. To jest Lugo.
That all of them?
Okej, dobra.
Clear. Clear. Then we keep moving.
Clear. To dobrze. Poproszę amunicję. Tą snajperkę już możemy odłożyć. I mogę pozbierać teraz trochę amunicji. O, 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 czy żyjesz jeszcze? Już nie. Murzynek. Bambo. Ty miałeś inną broń niż ja. Tu do AK sobie pozbierałem. I okej. Możemy się udać w wyznaczonym kierunku.
How many men did you bring here, Agent Daniels?
Poproszę tłumik.
How long you think Daniels can hold out?
Not much longer.
Amunicja. Poproszę bardzo.
Okay, gotta re-up.
Okej. Tego jeszcze nie było. O, właściwie było. Już strzelałem z jednej ręki.
Watch out for that runner!
Wow, wow, jakiś waleczny ninja się nam przytrafił. Dobra, dobra, jakoś sobie radzimy. Widzę amunicję.
And stay down!
Znowu ta dziwna muzyczka. Dobra, czas na zmianę magazynka. I lecimy dalej.
On the move! Watch out! Crazy fucking with a knife coming in!
One down!
To może jakiś granat?
Stay sharp, they're coming from all sides!
Reloading! Sniper on the balcony, left side.
Granaty? Z miłą chęcią. No nie, fail, zginąłem. Coś mi się wydaje, że tylko przejdziemy dzisiaj jeden odcinek. Właściwie rozdział piąty. Już trzeci? Czwarty fail.
Here comes more of them!
Czwarta śmierć.
Runner on the move! Watch your fire! I'm coming! Where's my backup?
Ja wiem, co ich tam uspokoi.
Walker!
Granat.
He's going for you!
Reloading!
Heads up! Shotgunner coming over! Heads up! Tango trying to move!
Dobra.
Watch out, man! Heading out! Watch out! Crazy fucker with a knife coming in!
One down! Stay sharp, they're coming from all sides!
Sniper on the balcony, left side.
Grenade out!
Poczęstujcie się.
Got one!
That's all. For now.
Holy shit! Did you guys see that psycho with the knife?
Yeah, he was pretty damn hard to miss. Keep an eye
Out for anyone like him. Guy like that can fuck you up.
All right, let's hurry up then. We need to find Daniels before the 33rd decide he isn't worth the trouble.
No to co, lecimy na dół. Wydawało mi się, że jeszcze ruszasz się. Już się nie będzie ruszał. To co, na dół.
Come on, through the building.
Aren't the 33rd supposed to be heroes? This torture sounds a bit extreme.
Yeah, well, with the radio man running the show, it's not that hard to believe.
How you figure?
Actually, I think I met him once. In Kabul. He was a reporter traveling with the 33rd. Weird guy. Kind you didn't want loose in a firefight. Never spoke to him, but the colonel trusted him completely. Couldn't figure out why. Now it looks like that trust finally caught up with him.
So what makes you think he's the same guy?
That's his voice. You don't forget a voice like that.
Signal's still shit. We gotta go further down.
Aha, tędy. Chciałem przeskoczyć.
Now let's find a way out of here.
Door up ahead. Gotta be the exit.
Złap się. Uff, dobrze, że się złapałeś. No i takim oto sposobem zszedłem na dół.
Adams, Lugo, do you read? Great. No signal.
Fan out, sweep the area. He's down here somewhere.
I okej, tutaj zaczynamy rozdział szósty.
It just keeps getting better. Okay, I need to find a rifle fast.
A ja chciałbym zakończyć ten odcinek trzeci. Zapraszam na kolejne. Ja nazywałem się Hebrelemorele i pozdrawiam wszystkich.